Cześć, siemanko, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. A, a dzisiaj e, pierwsze sianokosy na serii, czyli e, dzisiaj będziemy robić koszenie i przytrząsanie. E, więc bez przedłużania wsiadam do sześćdziesiątki e, i zabieramy się do roboty. Jak widzicie, od razu tutaj naokoło sobie pojedziemy. E, mamy tutaj przyczepę z tutaj E, jak to, paletą e, z opryskami chwastobójczymi. E, bo dzisiaj oprócz sianokosów e, będziemy opryskiwać e, owiec, ponieważ no, wyrosły tam chwasty. A że jak widzicie już jest maj pierwszy, e, to trochę przewinąłem właśnie. E, dostałem pieniądze ogólnie za sprzedane zwierzęta, bo przepełnienie mamy wyłączone e, w tym modzie na małe zwierzęta. E, I za mleko od krów dostałem pieniążki. O, wyjedziemy tutaj. Postaram się dobrze wyjechać. O. Od razu tu mamy łączkę, to e, dostałem pieniążki właśnie tak jak mówiłem, e, bo tam też e, oprosiła się świnia, e, locha jakby już e, i dostaliśmy pieniążki, bo tam wszystkie się nie zmieściły zwierzątka. E, I chciałbym powiedzieć, że urodziło nam się coś chyba sam, samice i samce, więc e, samice ja będę sprzedawał jako prosiaki od razu, bo lochy już mamy tam, e, to one jeszcze urodzą, e, a sam, samce będziemy składować jakby no dawać jeść i tak dalej, żeby urosły i później będziemy pod sprzedaż jakby jak dorosną. A na razie coś tam może dwa chyba się szykują, chyba knury już do sprzedaży za niedługo, ale to jeszcze trochę chyba. E, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, sześćdziesiątka została zatankowana, e, siewy owsa dokończone. E, paliwo trochę zeszło, ale, e, ale niestety. E, oprysk mnie dużo kosztował niestety, ale no to będzie na kolejny sezon, bo e, kosztował mnie aż dwa tysiące czterysta i tam dwa tysiące litrów jest, a tam to mało zejdzie, więc podejrzewam, że to zostanie nawet na kolejny sezon i nie wiem, czy na jeszcze kolejny sezon, więc kupiłem jakby zapas trochę. Lecimy tutaj sześćdziesiątką, kosimy. Chciałem zostawić tą trawę na, na maksymalnym wzroście, ponieważ e, no, chciałbym, żeby trochę dało tego siana, bo krówki już tam, krówkom już tam się kończy, a jednak potrzebują tego siana. E, właśnie po przewijaniu, bo mieliśmy tam marzec drugi, bo gramy na dwóch dniach. E, Mieliśmy kasy właśnie, tak jak mówiłem, osiem czy dziewięć tysięcy, teraz trochę wzrosło, ale e, pościeliłem tam e, słomę, bo trochę zeszło słomy świniom i krowom. E, a karmić e, krowy to tak nie do końca. Świnie tam nakarmiłem trochę, ale krowy nie do końca, bo jak zdążymy, to w tym odcinku nakarmimy, a jak już nie, nie zdążymy, to ja poza odcinkiem je nakarmię. No i co, w kolejnym odcinku zapowiadają się żniwa już. Postaram się załatwić kombajnistę. A co będziemy kosić i ile nam się uda, to zobaczymy. Będzie oporowy od, odwóz zboża, więc... No a dzisiaj właśnie, tak jak mówiłem, pierwsze sianokosy. Fajne sianokosy, tutaj mam super kosiarkę, tylko bez osłon. Ale to tam, aby we mnie jakiś kamień nie strzelił, a tak to... Albo się odbił, nie wiem, ale yy, kosiarka się nie psuje, więc jest dobrze. Tutaj na dwójeczce niestety tylko jeździmy, bo no nie chcę tu zakatować trochę tej sześćdziesiątki, omijaczka zrobiliśmy, poprawimy go przy kolejnym przejeździe. No kurczę, więc zaraz wrócimy do tematu, tylko muszę poprawić tą mijaczkę. Do tyłu, dobra. Yy, rozmawiałem o tym, yy, że przy kolejnym przejeździe yy, poprawię mijaczkę, tak. Jak widzicie tutaj sześćdziesiątka cała zielona zaraz będzie. Yy, będzie, nie będzie trzeba jej, jej przemalowywać, bo będzie cała zielona. <laughs> Yy, mówiłem wcześniej o tym paliwie, ale dalej nie pamiętam. Yy, I ogólnie tutaj yy, nie chciałbym robić tych sianokosów od A do Z całych, bo to trochę nierealne. Takie, no siano jednak musi wyschnąć trochę, żeby być, żeby było suche, więc postanowiłem, że będę robił na przykład przy tych pierwszych sianokosach e, koszenie i przetrząsanie, a resztę poza odcinkiem, a na przykład w kolejnych sianokosach poza odcinkiem zrobię koszenie i przetrząsanie e, i zrobimy zgrabianie i prasowanie e, kostkującą sipmą. I jak się uda, to e, jak to zbieranie. Ale to zobaczymy, bo to zależy, ile starczy nam e, dla krów tego jedzenia. No chyba że będzie przy maksymalnej, e, przy maksymalnym wzroście już trawa, to się skosi, no żeby było trochę zapasu tego. Tutaj tylko teraz cofniemy, chcę poprawić mijaczka. Cyk, wsteczny. I poprawimy, o. No bo po co tu nam mijaczki? Trochę więcej trawki będzie, chociaż.
Świnie mi się wydaje, że już nie, nie będą głodne na razie. Chyba nakarmiłem je, a zaraz możemy zobaczyć. Tutaj zatrzymam się. Tutaj, e, jak widzicie, no oprosiło e, nam się lochy. Tutaj krowy, no siano nie nakarmione, ale tutaj za to e, świnie jest ok. Dobra. No i a propos tej prasy i prasowania, to e, na pewno w, na tej serii nie chciałbym do końca zostać na e, kostkującej prasie. Na pewno będę chciał kiedyś wymienić na belującą, ale to na razie jak mam sześćdziesiątkę, to mi niepotrzebna belująca, bo jeszcze nie mam tura. A jak będziemy mieli tur, to dopiero można będzie o tym rozmawiać i decydować się. A na razie to będzie kostkująca. Tak jak mówiłem, sześćdziesiątka robi się coś, e, coraz bardziej zielona. <laughs> A kosiarka za to tam aż tak nie, może noże trochę tam. Dobra, ale ważne, że sześćdziesiątka daje radę tu. Umyć się ją umyje, mamy karcher, więc na spokojnie. Ciekawe jak z paliwem będzie, czy po tym odcinku też będę musiał tankować. No jak tak, to jednak będę musiał znów jeździć po paliwo do sklepu. A i właśnie e, co do sklepu, to właśnie tak jak mówiłem, e, opryski e, kupiłem, mówiłem już za ile, dwa czterysta chyba to było. E, I właśnie nie mam niestety tura, więc e, musi, sklep jakby załadował mi tam swoim wózkiem widłowym e, i tutaj już nie zdejmowałem, bo nie miałem czym tam wołać, żeby znów zdejmowali, to jakoś później może sąsiad przyjdzie, przyjedzie z turem, to zdejmie mi, jak będzie już po opryskach i do żniw będzie potrzebna przyczepa. A na razie to może stać, bo jeszcze trochę do żniw. Myślę, że jęczmień, nie, jęczmienia nie będziemy kosić w czerwcu, tylko poczekamy na wszystko do lipca, ale no jeszcze się okaże. Jakoś nie chcę też dużo odcinków ze żniw robić. Nie wiem, czy w ogóle będą dwa, czy jeden, a jak już to maksymalnie dwa, bo no nie chcę zanudzać tutaj żniwami. Trochę ty, tych tu sianokosów tu. A w żniwa to nic nie będzie dodatkowych prac, tylko żniwa. Jedynie później prasowanie może, ale to jakby podczas żniw, ja mówię podczas kombajnowania tam, koszenia zboża. Lecimy już zaraz tu koniec łąki. Oj, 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 oj. No to dobrze pojechałem. Musimy się cofnąć.
O, teraz. I właśnie propos krów i tego jedzenia, zapomniałem wam powiedzieć w pierwszym odcinku, że na razie T M R-a, chyba tak mi się zdaje, że nie mówiłem, jak mówiłem to, ale myślę, że nie mówiłem, że T M R-a na razie nie będziemy robić. My samym sianem na razie karmimy, bo tutaj przytrząsanie już tam nie bawię się na razie w te T M R-y, a zwłaszcza, że nie mam paszowozu żadnego, może jak się znajdzie jakiś paszowóz, to dopiero zobaczymy, może będziemy się bawić to, ale zobaczymy, bo też kiszonki potrzeba do tego T M R-u, więc to zobaczymy, jak to będzie, bo no albo będziemy jak już iść wtedy w T M R, albo w belki owijane, albo będziemy iść w siano kiszonka, albo w kukurydzę, no zobaczymy. Siano kiszonka jakby z belek to może, nie wiem, zobaczymy, albo z belek siano kiszonka, albo siano, siano kiszonka do samozbierającej, albo kukurydza, ale to się zobaczy dokładnie. Kończymy tu już zaraz, paliwko schodzi niestety. I tutaj a propos sześćdziesiątki, to będę planował remont na pewno, jak starczy kasy, jak, bo będę planował właśnie kupić ten kombajn, jak starczy kasy po tym kombajnie, to zrobimy remont sześćdziesiątki tutaj wyglądowo i ogólnie <clears throat> tutaj światła musimy na pewno domontować, żeby chociaż po głównej więcej można było jeździć, bo teraz tak trochę gorzej po tej głównej jeździć. Lecimy dalej. Prawie już tu kończymy. O kurczę, mijaczek został. Dobra. Ostatni będzie przejazd i teraz będziemy się brać za przytrząsanie. Może kiedyś się dorobi, dorobimy napęd do sześćdziesiątki, ale to już jak będzie większe gospodarstwo. Na razie nie planuję dodawać napędu do sześćdziesiątki. Oj. Zaraz wrócimy do tematu, tylko chcę zobaczyć, czy złapię pokos. O, teraz złapię. Y, właśnie jak będzie dopiero te większe gospodarstwo, jak może będzie taki stukonny ciągniczek, albo mniej trochę, y, to dopiero będziemy o tym, ja będę dopiero o tym myśleć. No i co? Tutaj e, koszenie skończone, tylko poprawimy tu mijaczek i koszenie będzie dokładnie skończone. Dobra, wyłączamy wałek, podnosimy Wrzucamy na luz, bo musimy złożyć. Cyk. Dobra. O, tutaj od razu widzę, że azot źle, to będzie trzeba tu podjechać nawozem granulowanym, jakby no sztucznym. Bo jeszcze niestety beczki, przydałoby się tu rozwieźć gnojowice, ale jak... Albo w sumie pożyczymy od sąsiada, bo ja jeszcze beczki do gnojowicy niestety nie mam. Więc tutaj albo będziemy nawozem sztucznym, albo będziemy pożyczać beczkę od sąsiada, jednak... Oj, tam żeby wiaderka nie przestawić. E, ale jednak tam, no jednak tego, tej gnojowicy znaczy, się trochę zrobiło, więc może się znajdzie sąsiada, który pożyczy beczkę nam. Zaraz wam pokażę, jak podczepimy tu przytrząsa-, oj, przytrząsarkę, yy, ile mamy gnojowicy u krów i u świń. No nawet sporo się zebrało. No nie może jakoś tak strasznie, ale no nie wiedziałem, że aż tyle się zbierze. Zobaczymy. Teraz pokażę wam. No jak widzicie, u świń pięć tysięcy sześćset litrów, a u krów osiem tysięcy dwieście, więc no trochę się tego uzbierało, a jak na moje gospodarstwo to dużo nawożenia. Dobra, wjeżdżamy tu przytrząsareczką. Dwójeczkę, może spróbujemy z dwójeczki na razie ruszyć. Opuszczamy przytrząsarkę. O kurczę, chyba jednak nie opuszczamy jeszcze. Musimy podnieść i cofnąć, o tak, żeby mijaków nie było. Dobra. O. No właśnie w tym farmingu mi te tekstury przytrząsania bardzo mi się podobają. Ale za to ścierniska po rozłożeniu jakiegoś nawozu, no nie do końca. A zwłaszcza obornika, bo to niestety nie widać tego, więc jakoś będziemy musieli kombinować, a talerzówki nie mam, więc będziemy kombinować tak, żeby jakoś po ściernisku od razu rozwozić ten obornik. No, nawet szeroko rozrzuca. Tutaj ta przetrząsareczka. O, teraz żeby na mnie na dróżkę polną się nie roztrząsnęło, bo wtedy by było tutaj siano na dróżce, a jednak siano nam potrzebne, a leżeć wolę, żeby leżało tutaj na łące niż na dróżce polnej, żeby wysychało. Teraz podejrzewam, że będziemy jechać raz przy razie, ale może zaraz spróbujemy w kółko, zobaczymy. Zaraz. No czasami tutaj trzy pokosy naraz bierze, ale to momentami. No tutaj dwa.
Wiecie co? O tutaj tylko weźmiemy, zaczniemy od tego pokosu i spróbujemy objechać dookoła. Tylko tak, żeby mi nie natrząs- natrząchało tutaj na prawo za dużo. No właśnie, no tutaj. O, mam pomysł. Tutaj, żeby w krzaki nam nie poleciało, to zrobimy tak. Zawrot, nawrotkę zrobimy taką tu trochę. Bo jak tak bym przejechał od razu zakrętem, to by wywaliło mi trochę tego siana na, na te krzaki. A tak to trochę zaoszczędzimy tego. Dobra. Lecimy. No. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. E, bardzo mi to pomaga w rozwinięciu kanału. A wy tylko klikniecie, a ja będę za to ucieszony. Więc zachęcam. Oj, teraz żeby nam nie wywaliło za bardzo w krzaki. Trochę wywaliło, ale to nic. Dobra. Teraz tutaj musimy jednak do końca, myślałem, że już tu koniec będzie. Trochę weźmiemy tak, bo nam znów przytrząśnie w krzaki. Dobra. No, sześćdziesiątka. No, przydałby się jakiś pomocniczy traktor. Właśnie będę planował jakiegoś takiego nawet mniejszego od sześćdziesiątki. Yy, mniejszy od sześćdziesiątki jakiś traktor z turem, tak żeby było, no bo na przykład tą e, paletę Mauser z e, tym e, środkiem chwastobójczym, no to już potrzebny tur, chyba że chcemy, żeby sąsiad nam przyjeżdżał i zdejmował to, to z przyczepy, a ja jednak bym wolał mieć swój tur, więc będę planował jakiś taki mniejszy ciągnik, że tak jak mówiłem, do tura mieć. Ale to już pewnie po drugim, trzecim sezonie dopiero będzie, bo tutaj od razu kombajn planuję i remont sześćdziesiątki to jednak trochę będzie kosztować. Dobra, weźmiemy teraz od tamtej strony. Zaraz będzie już po przetrząsaniu, więc dzisiaj trochę będzie krótszy odcineczek, yy, bo jeszcze tylko nam opryski zostały. No ale to raz dłuższy, raz krótszy. Wczoraj trochę się zagadałem i trochę dłużej mi wyszło. I aż trochę za długo. No ale niestety bywa i tak. A dzisiaj będzie takie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut odcinka, coś takiego będzie. Więc dobrze, nie będzie za długo, nie będzie za krótko.
No takie dwadzieścia pięć trzydzieści minut chciałbym robić odcinki. Czasami no te dwadzieścia to trochę będzie, no bo jakieś krótsze prace polowe, no to ja nie będę siedział i wymyślał tych prac polowych na odcinku. A tak to jak mam zaplanowane to i to, no to to zrobię, a ile wyjdzie minut odcinka, to już to już niestety nie wiadomo dokładnie. Zaraz tu będzie po przetrzą-, po przetrząsaniu. E, lecimy dalej. O tak, zrobimy sobie tutaj. E, I ogólnie będę planował coś takiego, jak ta seria już się skończy, tak powiem, no bo jednak nie chcę tutaj na jakichś wielkich John Deere'ach, jakichś pięćset koni, ja, nie no, za pięćset to za dużo, jakieś dwieście koni tutaj, e, grać, więc jak ta seria się zakończy, to będę planował jakby, no i taki drugi sezon jakby. Więc no będzie co oglądać i co nagrywać. <laughs> Ostatni przejazd będzie teraz. Tutaj taka trochę skarpa widzę, taki krajobraz. Tutaj rzepaczek ktoś obok nas posiał, e, więc no tutaj jest nawet spoko ziemia. I chyba nie wiem, czy wam pokazałem w poprzednim odcinku, bo trochę byłem zagadany, e, te ziemie moje. Mm, więc zaraz, e, jak może nie pokazałem, ja pokażę jeszcze raz wam, jak nawet pokazałem w poprzednim odcinku. Pokażę wam te ziemie, jak u mnie wyglądają. Bo wczoraj na pewno wiem, że mówiłem o tym, że na jęczmieniu tam piasek jest, ale to tylko tyle mi się zdaje, że mówiłem, a pokazywać chyba nie pokazywałem. Na dwójce dobrze poszło też, ładnie tu przytrząśnięte, tu teraz trochę wyschnie. I ja poza odcinkiem zgrabię i sprasuję, tak jak mówiłem. Dobra. Teraz wycofamy tutaj. No masz, e, akurat tu przytrząsarka bardziej się ubrudziła niż e, jak to? Mm, kosiarka. Ale już tutaj nie, nie będę mył, bo jeszcze pryskać musimy jechać. Dobra, o, wyjadę tu, wyjadę. Trochę za daleko aż tam postawiłem, ale trudno już. Lecimy. Podczepimy tu opryskiwacz. I właśnie tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, on, ten opryskiwacz ma te lance rozkładane na panelu I C, co mi się bardzo podoba, więc dzisiaj to wam zaprezentuję. Podczepimy wałek, czy... Dobra, podczepimy już. Wsiadamy, podnosimy. A, tu jeszcze trochę zostało tego oprysku, ale no by to nie wystarczyło na całe pole. No z poprzedniego sezonu starczyło. A tu napełnimy sobie.
No myślę, że nawet cały opryskiwacz nie pójdzie na to pole. No ale zobaczymy. I tu niestety nie mam chyba dojazdu na tamte pole bez głównej, więc musimy uważać tutaj, żeby policja tu nie jechała, to musimy uważać, żeby nas nie przyłapała. Lecimy tu piąteczką. Do czwórki zwalniamy i teraz na lewo. Kurde, te kierunkowskazy, kurczę. Raz działają, raz nie działają i to tak w tej sześćdziesiątce. O, jak widzicie z daleka, no jednak duże chwasty to są. No trochę urosły, bo to miesiąc chyba przewijałem, coś takiego. Wrzucimy tu może na dwójeczkę. Chyba niszczenie roślin nie ma włączone, tak. To dobrze. Właśnie a propos niszczenia roślin, to zaraz przejdziemy do tematu, tylko chciałem wam pokazać te lance, jak się rozkładają tutaj. To, która tu pierwsza będzie ta. Nie, to nie tu. O tu. Dobra, o tu widzicie. O tak, mi to się strasznie podoba. To takie strasznie realistyczne, więc... A ja lubię realnie grać, więc pasuje to dla mnie. I cyk. Oj, chyba za daleko podjechaliśmy. Więc będę musiał trochę wycofać. Cofniemy tu właśnie. Zobaczymy, jak pod górkę tu sześćdziesiątka da radę z tym wałkiem. Dwójeczkę załączymy, tak jak mówiłem. Włączamy opryskiwacz i jedziemy. Nie wiem, czy nawet za szybko, może jedynką pojedziemy. Tak, jed-, tak, jedynką pojedziemy. O, chwastów się tutaj pryskają, więc... O, i teraz musimy skręcić bardziej, bo jednak nie do końca ustałem dobrze. Lecimy. Pryskamy. Teraz nie wiem, jak tu zrobić, zakręcić. Może do końca dojedziemy i wyłączę. Może też sąsiadowi buraków nie zgnieść. Cofamy. Cyk. I tu zrobimy taki ala poprzeczniak. No myślę, że dobrze pryska. Mi się jakoś... Nie wiem do końca, jak się pryska w prawdziwym życiu, ale myślę, że to będzie ok.
Tak jak wspominałem wcześniej, przepełnienia zwierząt nie ma włączonego, więc ta kaska będzie przychodziła. Jak będzie już pełna obora. Nie obora, no obora i chlew, no bo mam krowy i świnie. Włączamy opryskiwacz i lecimy. Myślę, że tu za dużo nie pójdzie jakoś tego w środku chwastobójczego, więc trochę zostanie na opryskiwaczu. Nawet trochę więcej niż trochę. Więc będzie trochę na później. Cały czas mówię trochę, dobra. Już nie będę mówił. Bo tam jakaś przerwa jest, co ja nie dosiałem tam. Zaraz zobaczymy. Cyk, dojedziemy. Tak samo zrobimy jak wcześniej. Też zrobimy taki może poprzeczniak. Bo po ulicy nie będę lancami roz, rozłożonymi jeździł. Oj, trochę na dróżkę wzięło mi się. A i na ugniataniu tutaj rośnie, jakby niszczeniu plonów nie gram, bo tutaj już bym pewnie połowy pola nie miał. No bo tak to, takie jest niszczenie plonów, gniecenie ogólnie roślin zrobione w tym farmingu, więc będę grał, bo ja mam tu chyba wgrane wysokie ściernisko, będę grał tylko w żniwa, jak będzie, będę włączał i wyłączał, bo tu nie ma sensu podczas oprysków i nawozów jeździć z wygniataniem, bo to dużo wygniata, to nie jest dopracowane dokładnie w farmingu, więc nie będę chciał tak. Myślę, że tam na resztce, resztce pól nie będę tam pryskał, bo chyba już nie wyrosną chwasty, ja tam pryskałem wcześniej trochę, więc powinno być git. Dobra, wyłączamy opryskiwacz i ostatni przejazd. O, ja nie wiem, czy będzie pięćdziesiąt procent w opryskiwaczu w ogóle, czy zostanie. Myślę, że nawet trochę mniej. Znaczy więcej zostanie, nie mniej. O, tu widzę, że coś tu też jest. Albo ja zrobiłem mijaka, albo wrony powyjadały, albo ptaki jakieś tutaj i nasionka. No ale te, tego się nie dowiem. No chyba, że zobaczę wczorajszy odcineczek, gdzie mijaka zrobiłem, gdzie nie. Dobra. Podjadę tutaj, bo jeszcze kilka chwastów było tu. Dobra. E, złożymy lance. I zaraz zobaczymy, co tam tak wygniecione. Ciekawe, czy to był mijak, czy co. Dobra, składamy. I cyk. Dobra, zostawimy sześćdziesiąt i ja się przejdę tutaj.
Mijaczek, bo tu chwasty wyrosły też jeszcze mi się wydaje, że tu mijaczka zrobiłem. Tam pewnie też zobacz, ciekawe jak to. Dobra, wracamy na gospodarstwo. Tu, o, jednak trochę minutek wyszło, więc jak na ten odcineczek to będzie dobrze. Tu wyszło dwadzieścia siedem minutek na razie, więc zajdziemy na gospodarstwo, to będzie prawie trzydzieści. No teraz już dwadzieścia osiem, ale dobra. Lecimy. O, tym razem kierunkowskaz zadziałał. <laughs> Dobra, lecimy. Zaraz na lewo będziemy skręcać i tam e, myślę, że opryskiwacz odstawię, bo już na razie oprysków nie będzie. Oprysków właśnie, jak mówię, nie będzie, ale za to zgrabianie i prasowanie dokończę poza odcinkiem. I myślę, że następny odcinek to już będą żniwa. To będzie... Myślę, że to będzie dobry odcinek, bo to pierwsze żniwa, kombajnista. Będzie fajny odwóz zboża. O i teraz, żeby tylko na paletę trafić. Dobrze opuściłem. Mogę jeszcze trochę podnieść. Dobra. Teraz powinno być git. Zobaczmy, latarkę tu włączę. Teraz może na, nawet do przodu. Dobra. Odłączymy. O kurczę. Dobra. E, później to ogarnę e, poza odcinkiem. Zgasimy sześćdziesiątkę. No i co? W tym odcinku to było na tyle. E, zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. E, z góry dziękuję i na razie. Cześć!